Dzień dobry, witam Państwa wszystkich bardzo serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałbym przygotować psa, tak zwanego hot doga, gorącego psa. Pies, jak widać, jest już przygotowany, rozłożony na podłodze. Pies rasy kundel, dwuletni, pochodzący z lewobrzeżnej części Sandomierza, urodzony w wąwozie Królowej Jadwigi siedemnastego sierpnia tysiąc osiemset czterdziestego czwartego roku. Jak widać, pies maści czarnej, podpalanej. Jedna łapa, także tutaj jest lekko przybarwiona śmietaną. Pies ważący około dwudziestu kilogramów. Pies rasy suka. Łapy czyste, zadbane. Ogon gruby, jak serdel szwarcwaldzki. Także polecam serdecznie psa i klapki Kubota.